Pasta z makreli. Pasta z makreli to świetna propozycja na śniadanie. Pasta z makreli oprócz smakowych i zdrowotnych korzyści ma też inne jak krótki czas przygotowania oraz tanie składniki. Warto ją wykonać, aby urozmaicić śniadanie, szczególnie dzieciom, którym powinna smakować. Do przygotowania pasty z makreli potrzebne są następujące składniki: makrela wędzona, jajka, ogórki kiszone, majonez, cebulka lub szczypiorek, pieprz i sól. Najpierw musimy pozbyć się z makreli ości, najlepiej ją przepołowić i w pierwszej kolejności pozbyć się kręgosłupa. Później należy dokładnie sprawdzić poszczególne kawałki makreli, czy aby nie mają ości. Można nawet ją zblendować już po odseparowaniu ewentualnie potencjalnych ości. Ale wystarczy też zgnieść, co za chwilę pokażemy, widelcem. Następnie ugotowane na twardo jajka należy przetrzeć na tarce o dość grubym oczku. Łatwiej się dzięki temu pomieszają, ugniotą i połączą z makrelą. Ogórek kiszony kroimy w drobną kostkę, jak najdrobniejszą. Można też zetrzeć ogórek na tarce, ale chyba prościej pokroić go w bardzo drobne kawałki. Dorzucamy do pozostałych składników. Na koniec kroimy cebulkę, również w drobne kawałki. Dorzucamy do miski. Należy teraz popieprzyć odrobinę, posolić. No i cóż, dodajemy kilka łyżek majonezu w zależności od indywidualnych preferencji. Całość dokładnie mieszamy, ugniatamy, aby uzyskać konsystencję pasty i ewentualnie aby rozgnieść małe ości, które ewentualnie zostały. Tak wygląda efekt. Pasta jest idealna do świeżego pieczywa. Jest to doskonała alternatywa do szynki, którą w zasadzie codziennie jada się na śniadanie, albo najczęściej. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.